I'm somewhere in the middle. Try to find myself again. But life is one big riddle of the future and what's been. Guess it's the way it goes, and I will never know why you let me go.
Dzień dobry, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Postanowiliśmy was zabrać dzisiaj na wycieczkę. Spacer po ścieżce dydaktyczno-przyrodniczej, przyrodniczo-dydaktycznej w nadleśnictwie Woziwoda. Przyjechaliśmy sobie od Torunia, było jakieś 9 dych chyba. Czailiśmy się na nią ostatnio, ale odpuściliśmy, wiecie, bo była zła pogoda, więc postanowiliśmy sobie przyjechać, jak będzie piękne słońce. 4,5 km długości. Przejdziemy się, popatrzymy. Jest 13 przystanków. Jest piękny parking pod nadleśnictwem, to raz. Dwa, jest obok duże miejsce postoju dla samochodów, to dwa. Na początku jest piękny, w miarę nowy chyba asfalt, który jest przeznaczony dla piechurów i dla rowerzystów, gdyby ktoś chciał przyjechać z rowerem. A o rowerach to wam <laughs> jeszcze później coś powiemy. Tylko nie wiem, czy to wyjdzie, bo oczywiście jak nie urok, to koronawirus. Mamy już dosyć w ogóle gadania o koronawirusie, czytania o koronawirusie, słuchania o koronawirusie, pisania o koronawirusie, chociaż nie pisaliśmy, tylko odpisywaliśmy. Chodźmy, chodźmy więc. Dla wszystkich, którzy nie wiedzą, jak się zachowywać w lesie, to na wejściu dziad z babą nauczają. Dla dzieci, jakby ktoś chciał z dziećmi przyjechać i mieć pomoc dydaktyczną. Grzesiek wyczytał, że ten asfalt to jest pierwszy kilometr tak wyłożony. Nie wiem, czy to jest pomoc dla rowerzystów, natomiast przez to, że są skróty na tej ścieżce, to też jest dla osób niepełnosprawnych na wózkach.
I look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad stuff. And trying to remain so strong. I know it's good if I'm alone. I got it, I gotta go, go, go. Running to better times, go.
To jest jakieś koło fortuny?
Wygrał pan pierwszą wycieczkę na Borneo.
Z gnojakiem żukiem leśnym.
I mrówką rudnicą.
<laughs> Rodnica.
Kusak Cezarek. O, z Cezarkiem pojedziesz.
Cezarek. Kusak Cezarek i trzmielek Pazurek.
Rogacz.
Zielonek rogacz jest fajny.
No.
Przesrane ma trochę w życiu pewnie.
Trochę jak rochatyniec.
Trochę jak rogacz, ale...
Biegacz wredny.
<laughs> Wrednaty, a. No tak, jak tu jest rogacz, to tu musi być coś wrednego. <laughs>
Żuk leśny.
Żuk leśny.
Skarabeusz.
Żuk leśny jest niebezpieczny. Tururu, tururu.
Jest?
Nie, raczej nie, ale wąż rzeczny jest.
<laughs> A rusałka jest...
Rusałka nie jest.
Rusałka to jest czarownica przed wylęgnięciem. <laughs>
Jakieś 20 lat wcześniej.
Chodźmy dalej, pada. Jest bardzo fajny taras z widokiem na Brdę. Petarda. Co prawda jak jest mokro, a jest mokro, to idzie się zabić na tych schodach drewnianych, bo są śliskie straszliwie, ale widoczek jest no taki akurat tak meandrujący kawałek. Petarda, petarda, nie?
Petarda, ale dziwne drzewa tu mają.
Dziwne drzewa z zawiasami. I teraz jesteśmy na remizie. Tam chyba to... Nie wiem, do czego jest to korytko. Zastanawialiśmy się z Grześkiem, do czego jest to korytko betonowe. Czy tam ptaki mają pić i się kąpać, czy coś?
A może żeby odkazić nogi przed wejściem.
Już widzę, że ci korona wsiadła. Odkażać nogi przed wejściem do remizy.
Korona ci z głowy nie spadnie.
Byłem kiedyś w remizie, ale było odkażanie? Uuu. Ale to jest inna historia, na inny film.
Na innego tuba.
Myślisz, że to jest mrowisko?
O kształty by odpowiadał.
Kurde, ty, jak wyglądają mrówki, które <laughs> przyniosły te kamienie. Chodźmy stąd. Sorry.
Polerujesz cały obiektyw.
Sorry, no już weśnie, już mam mokrą szmatkę. Musimy sobie potestować nagrywanie GoPro, bo może się tak okazać, że przez chwilę będziemy nagrywać GoPro głównie, ale przez to, że jest jak jest, to nie wiemy, czy nam wyjdzie plan, który żeśmy knuli od zeszłego roku. Powiemy wam, no bo co? Knuliśmy od zeszłego roku, bo mi się marzy od lat, lat, lat podróż do Hiszpanii, konkretnie do Santiago de Compostela i do Fisterry, czyli na koniec świata. Kto nie wie, niech se sprawdzi, ciekawa historia. Kiedyś mi się marzyło, żeby to zrobić pieszo. Nie da rady, żona, dzieci, robota, EDC, wszystko, wszystko, nie da rady. Bo trzeba by się wyrwać na parę miechów. Ale knuliśmy z Grześkiem, knuliśmy. Pierwszy to knuliśmy z 3 lata temu już.
Tak.
Pierwszy pomysł był taki, nie? Nieważne, ważne, że uknuliśmy teraz, że rowerami byśmy się wybrali z Polski do Santiago i do Fisterry. To jest jakieś 3000 km, więc rowerem jest szansa w miesiąc się wyrobić. Więcej nie wyszarpiemy. Miesiąc to jest tak jak od cholery czasu. Ale knujemy, bo tak, nie za bardzo się znamy na rowerach. Nie mamy rowerów. <laughs> I chcieliśmy wyjechać pod koniec lipca, więc trochę mało czasu zostało. Teraz niestety koronawirus i to, co się dzieje w Europie, nie pomaga i się martwimy, że nam to wszystko spieprzy. Z drugiej strony chcieliśmy poszukać jakiegoś partnera, który by nam pomógł rowerowo. I nie wiemy. Jak zdecydujemy, jak się wszystko poukłada, to na pewno nagramy oddzielny film na ten temat. No.
You say, take me on a treasure hunt. I long for something New. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me.
Dobra, się asfalt wreszcie skończył. Wyłączony drzewostan nasienny sosnowy. Niektóre drzewostany posiadane cechy są znane za włączone drzewostany nasienne. Stanowią bazę do pozyskania nasion. A, dobra. To jest to, co było też na Jeleniej Wyspie. Takie referencyjne jakby. Mateczne?
Aha. Są, jest to nowo drzewo.
A, jest, no. Jakieś wyjątkowo pyszne.
Aha, to minęliśmy parę takich, bo to są te z...
Tak, z N-ką, no.
To na przykład.
Tak. Jest brda, ale takie są jeszcze ten, rozlewiska, bagienka. Fajny to jest klimat. Tutaj w Borach to jest zawsze fajne i zawsze malowniczy. Moim zdaniem oczywiście. Bo jest dużo mchu, dużo przewróconych drzew, taki jest klimat. Może człowiek odnieść wrażenie, że może trochę mniej tknięte ludzką stopą. I jak pada albo jest wilgotno, to nie polecamy wędrówki w trampkach. Ani w tych flip-flopach, ani w czym się jeszcze nie powinno chodzić? W obcasikach.
Kubota.
O, dziewczyny nie powinny w obcasikach przychodzić, bo będą ten się zapadały, czy coś się wbijały. Chyba że takie leciutkie. Nie bądź seksistą, Marek.
I jak to zobacz teraz.
You say, take me on a treasure hunt.
Jo. Nie będzie tego widać na kamerze, niestety.
I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance?
Kurde, jak ja bym chciał tak umieć nagrywać, żeby takie coś umieć nagrać. Co to tu widać teraz? Kiedyś to myślałem, że najgorsze jak pada, to są mokre buty. Później myślałem, że plecy mokre to niedobrze. Ale już teraz wiem, że najbardziej wkurzające jak pada, to są kropki na obiektywie. <laughs> Masakra. Na resztę się nie zwraca uwagi, bo człowiek przywykł przez lata. Ale kurde, kropki na obiektywie i to non stop szmatkowanie, to jest jakieś po prostu w ogóle, ja pierdoczę. O, jak ładna kałuża. Ej, ładna kałuża. Co powiedziałeś do mnie, łęgłolszowy?
Ty kruszyno zwyczajna.
<laughs> O, dziękuję. <laughs> Doceniam. Wszystkie moje 130 kg, dziękuję. Lubi to. Pokrzywa zwyczajna występująca w runie tego żyznego siedliska może osiągnąć 2 metry wysokości.
Nie, zwyczajny to rośnie.
Chmiel zwyczajny?
I niecierpek. Nie cierpię chmielu.
Nie, to był ważniak. Nie, Maruda.
Maruda.
<laughs> Maruda. Też się na pewno stęskniliście za wiosną. No, my też, kurde. Tu jest chyba pole harcerskie biwakowe czy coś. Idziemy zobaczyć na następny przystanek. Jak leśnik podrywa swoją przyszłą żonę na żyzne siedlisko.
To może ona jego rwie na żyzne siedlisko.
Ale wiesz, jak na żyznym siedlisku się ciężko rwie? Ej.
Miejsce biwakowania harcerzy. Nie jesteś harcerzem, to wypad.
Kurde. Ale fajna miejscóweczka, harcerze, jakby co ten.
Teges, szmeges, pom, pom, pom.
Jaka kurde miejscowa petarda. Nie byliśmy tu nigdy, super. Tam są wygódki. I tu stoi Lone Ranger. Nie jestem zwolennikiem takich zurbanizowanych historii, ale to jest całkiem spoko miejscówka. Blachodachówka i wymurowane z kamieni, no ale bezpiecznie jest i ten, i spokoj tu ludu usiądzie. Ej, dobra miejscówka, co tam jest po schodach?
Przystań. Z tablicą zakaz biwakowania.
Dobra. Tak? No szkoda, szkoda, bo to jest dobra miejscówka.
Is this what you want now? Feels like you're looking for something better. Uh-huh, uh-huh. Is this what you
Tu mnie zafascynowała jedna rzecz. Lightsticki? Stare lightsticki. Ktoś zapomniał na pewno wyrzucić. Zresztą nie. Na harcerskim polu namiotowym w miejscu, w którym się znajdujemy, w dniu 28 sierpnia 1995 roku miało miejsce spotkanie ekipy pierwszego programu Polskiego Radia oraz pracowników Nadleśnictwa Woziwoda. Zaowocowało powstaniem audycji Lata z Radiem. Ej, petarda! W trakcie pierwszego programu chyba Jan Sabiniarz pisze wiersz i ten wiersz tu jest. Ej, poczekaj. A? Jednak aparat to aparat, kurde. Doszliśmy do źródła Woziwodzianki. Jedno mi się strasznie tu podoba, te drewniane te.
Pomosty.
No, nacieszyliśmy się chyba z 15 minut słońcem. Kurde, no tęsknię, faktycznie okazuje się, myślałem, że nie. Myślałem, że mniej. Ale tęsknię za wiosną. Może dlatego, że nie było zimy, kurde. I tak się człowiek nie nacieszył w sumie jedną porą roku. Żeby chciał coś tutaj... Kurde, ale ślisko. Ej, można się wypierdzielić przepięknie tu.
Przeczytaliśmy z Grześkiem ciekawostkę, bo właśnie idziemy, była tablica, to jest drzewostan wyżywicowany. Są sosny ponacinane, to się spała nazywa, nie wiem, czy kojarzycie. Nacinanie spał to są właśnie te takie fałki, które widać często na drzewach. Tak się kiedyś żywicowało sosny. Ale wyczytaliśmy, że się tego nie robi, bo się nie opyla, jest zbyt czasochłonne i pracochłonne i kurde, teraz się importuje po prostu żywicę. Nie robimy swojej żywicy, ale jaja, nie wiedziałem o tym. I tu jest napisane, że zaprzestano to robić tutaj chyba 30 lat temu. Ej, przegięcie! Słońce nagrywaliśmy 7 minut temu, przesada! Ale to nic. To teraz jest, delektujemy się przyrodą i spacerem dla koneserów, ponieważ wiecie, las jest jak whisky, nie? Znaczy pogoda w lesie jest jak whisky. Nie każda jest dla wszystkich. Niektórzy doceniają tylko delikatny, zwiewny smak Red Staga, a niektórzy cieszą się na błotnego Laphroaiga. To wszystko, co wiem o whisky. Dziękuję, dobranoc. Powiemy wam, dziewczyny i chłopaki, że to, co się tu <laughs> dzisiaj wyprawia, to można dostać świra. Bo nacieszyliśmy się słońcem, nawet żeśmy trochę podeschli. Nie powiem.
I się podgrzali.
I się yep, because fuck you, that's why. Mamy jeszcze jedną uwagę techniczną, ponieważ sobie popylamy ścieżynką. Teraz doszliśmy, to jest plantacja choinkowa, tamta tablica. Pamiętacie, że mówiłem, że jak jest mokro, to nie za bardzo tu przychodzić w pepeszkach, to potwierdzone info. Tu jesteśmy na uprawie sosnowej, pochodnej. Ta uprawa jest, zobacz, z nasion pochodzących z oglądanego wcześniej na trasie ścieżki wyłączonego drzewostanu nasiennego, tam z tych prostych, grubych. Jak my.
Czyli z drzewostanu nasiennego powstają uprawy pochodne, z których biorą nasiona do drzewostanów nasiennych.
Ale upaprany znowu. Kurde, no nie nadążam wycierać, słuchajcie. Sorki, że na tym filmie jest non-stop jakieś kropki są, ale masakra w ogóle jakaś z tą wodą, ej. Uwaga techniczna jest taka, że jak będziecie tu przyjeżdżali, a polecamy, bo jest super przepięknie, a jak przyjdzie wiosna, taka kwiecień, to już będzie w ogóle mega petarda pewnie, to zwracajcie uwagę na oznaczenia, których jest niezbyt wiele, a jak są, to są takie, o. Można przegapić. Chodźmy dalej. Chwilowo nie pada, może nawet uda się nagrać birolka. Śmietniki są, jest spoko, jak się idzie z dziećmi czy coś, żeby jakby mi się nie chciało, nie wiem, nieść papierka, to można po drodze wyrzucić. Chociaż ja jestem za tym, żeby uczyć, żeby nie zostawiać, nawet jak są śmietniki, nie? Przyniosłeś to zabierz ze sobą, będzie całkiem spoko, jak każdy tak zrobi. Idealna miejscówka na dwugodzinne Shinrin-yoku. Prawda też jest taka, że w borach, w moim przekonaniu laika, Ktoś odkrył. Może być, że Bóg, nie leśnicy. Idealny przepis na dobry las, taki co mi się podoba Markowi. No, zasadź jałowca. Zasadź świerka.
Zasadź mcha.
Mcha, o! Od czasu do czasu gdzieś tam podsyp kamykiem. Voila! Jak nie, to oddaj fartucha. Teraz, zgodnie z YouTube'ową tradycją, kto oglądał i pamięta film o błyskoporku podkorowym, daje łapkę w górę. Kto pamięta, że jest pod częściową ochroną i nie można zbierać żywych drzew, daje drugą łapkę w górę.
A kto wie, co to są stworzenia dwuwymiarowe, to teraz obraca się kawałek. Z tej strony go.
Chodźmy, zobaczmy, co Grzesiek zobaczył. Ucie! Jaki cieńkuś! Co taki? A, bo to jest ten. To nie jest błyskoporek podkorowy, to jest włókno uszek ukośny. Uszek, z naciskiem na uszek.
Paralela to jest?
Paralela.
Paralaksa?
Lelum, paralelum.
Polaraksa? Czy...
<laughs> Tak, każdy by się zabić dał. Wtedy jesteś stary, jak ci się kojarzy Pola Raksa z piosenkami tego. Dżemu.
Ale jeszcze jak Chylińska o nich śpiewała.
Tak, tak, nie to co Nosowska teraz, to prawda. Doceniamy, jak zobaczymy old school, to doceniamy. Pokazówka rzadko się już zdarza. I finito. Połowa trasy właściwie wzdłuż Brdy, więc jest woda. Druga połowa nie, ale jest niedaleko tak naprawdę, bo to jest taki owal. Skok w dal, można pobić rekordy zwierząt. Grzesiek! Zakładam się, że nie skoczysz tyle co sarna.
O piwo?
O piwo!
To skoczę.
Nie wiem, ile skacze sarna. Czekaj, sprawdzę. Gdzie tu jest sarna?
Na koniec.
Jakaś. <clears throat> Konik polny, żaba. Trawna, wydra, kuna, ryś, lis, wiewiórka, zając, szak, dzik. No dobra! <laughs> O piwo! <laughs> Możesz wziąć rozbieg, jak chcesz. <laughs> Nie skoczyłeś jak sarna. <laughs> A, to się zmontuje. Dobre, dobre. Nadleśnictwo Woziwoda. Super opcja. W międzyczasie. A jak będziecie mieli więcej czasu, tutaj pewnie trzeba poświęcić tak 2 godzinki spacerkiem, plus Jelenia Wyspa, która jest nieopodal, którą też polecamy. To już będzie na cały dzień z dzieciakami. Bomba. Nam był potrzebny ten film.
Ale zobacz, dzik jest bardziej skoczny od zająca.
No tak. Zapamiętajcie, morał z tego filmu najważniejszy, że dzik jest bardziej skoczny od zająca.